Telefon Nokii, który wyprzedzał swoje czasy nie o kilka lat, a spokojnie o kilka dekad. Nokia N-Gage z 2003 roku robiła to, co dziś usilnie starają się zreplikować niemal wszyscy duzi producenci. No, była gamingowym telefonem z prawdziwego zdarzenia, tyle że świat i gracze nie do końca byli na nią gotowi. Przynajmniej ci mainstreamowi, bo telefon pośród garstki tech entuzjastów stał się z miejsca hitem i zyskał status kultowego. Z jednej strony miał to być telefon ze wszystkim, co dla niego typowe, ale z drugiej przenośna konsola mająca uszczknąć co nieco z rynku, na którym dominowały wówczas głównie Game Boye. Niestety nie udało się, choć sam sprzęt był niezwykle interesującym kawałkiem technologii. Granie z urządzeniem w pozycji poziomej było jak na tamte czasy mocno unikalnym doświadczeniem. Dzięki Bluetooth konsola dodatkowo pozwalała na lokalny multiplayer, obsługiwała specjalne karty MMC z grami i to nie byle jakimi, bo na Nokia N-Gage trafiły m.in. Tomb Raider, FIFA, Crash Nitro Kart, Tony Hawk's Pro Skater czy Rayman, czyli pełnoprawne, znane z dużych konsol tytuły. O ile jednak sama idea była szalenie interesująca, a możliwości sprzętu zaskakująco duże, na poziomie ergonomii i wygody użytkowania sprzęt niestety rozczarowywał. Kształt konsoli telefonu sprawiał, że urządzenie trzymało się dość niewygodnie, zarówno podczas grania, jak i podczas rozmowy, a żeby było jeszcze zabawniej, aby wymienić kartę z grą, telefon trzeba było rozłożyć i wyciągnąć baterię. Mało wygodne i kompletnie niepraktyczne w świecie, gdzie wygoda i praktyczność powinny być najważniejsze. Dopiero w odświeżonej wersji, czyli modelu QD, udało się ten ostatni problem rozwiązać i karty wkładało się wówczas w sposób bardzo podobny do tego, który znamy chociażby z Nintendo Switcha. Niestety w erze, w której mobilne granie jeszcze raczkowało, N-Gage nie udało się zyskać zbyt dużej popularności. Mimo że urządzenie oferowało bardziej zaawansowaną grafikę niż Game Boy Advance, ludzie chętniej wybierali przenośną konsolę od Nintendo, no była po prostu wygodniejsza, prostsza w obsłudze, a przede wszystkim tańsza, zarówno pod kątem sprzętu, jak i samych gier. Niemniej N-Gage zapisał się w zbiorowej pamięci dość dobrze, a całkiem niedawno, w kwietniu 2025 roku, po blisko 20 latach przerwy, wydano na nią nawet nową grę, Parasite Pack.